Co mi mówisz, ty górski strumieniu? W którym miejscu się ze mną spotykasz? Ze mną, który, tak jak i ty, także przemijam. Pozwól mi się tutaj choćby na jedną chwilę zatrzymać. Na taki właśnie moment zadumy nad światem, człowiekiem i przemijaniem serdecznie zapraszamy w niedzielę dwudziestego drugiego października na godzinę dziewiętnastą do kościoła parafialnego w Ujsołach. To będzie już kolejne oratorium poświęcone osobie świętego Jana Pawła drugiego, jego poezji, jego homiliom, no i jego słowom, które tak często do nas kierował w trosce o to, abyśmy w tej swojej życiowej wędrówce nie pogubili znaków.
W tym roku ten dzień papieski przeżywamy pod hasłem Jan Paweł drugi Ewangelia życia. Hasło nawiązuje do encykliki Jana Pawła drugiego Evangelium Vitae, która mówi o poszanowaniu ludzkiego życia. Ten, kto troszczy się o życie, szanuje życie, ten wpisuje się w cywilizację życia, tak mówi Jan Paweł drugi. Gościem specjalnym tego dnia papieskiego będzie znany, popularny aktor, pan Dariusz Kowalski, między innymi znany z serialu Plebania. Bardzo serdecznie zapraszamy.
A o taką muzyczną oprawę zadbają nasze młode juhasy, grupa Południcy, Bosorki z Podmuńcowa i Schola Caminus Domino z Glinki. Zapraszamy pięknie.
Serdecznie zapraszamy.